Sebek. 5 złotych. Wiola, pokaz dłoń.
5 zł to za mało, masz tylko kciuka za 5 zł.
Gdzie byście woleli żyć? W Polsce czy w Niemczech?
W Niemczech. W Niemczech.
Dlaczego?
No bo w Niemczech teraz wprowadzają ustawę o
Ha, ziuko. Oczywiście, kurwa.
Palisz?
Oczywiście.
Bezczelne zagrania marketingowe pogłębiają
O, biedne krewetki, biedne takie, wykorzystują kobiety, biedne krewetki.
ten kryzys. Procent. Medycyna estetyczna mogła wielu ludziom pomóc, ale ilu zaszkodziła.
Ten zabieg medycyny Nawet ktoś ci zdjęcie zrobił, jak to zrobiłaś? Tak właśnie wyglądałam.
23
A seks chyba nie jest za bardzo wegański, co? Bo ludzie to ssaki, a chłopak się spuszcza i wtedy ona na przykład je jego
Roku dziewczyna
Czym jest szpajza? No ja też nie wiedziałam do dzisiaj, pato! Cieszę się, że zadajesz mi to pytanie. Spójrz! To jest jak ptasie mleczko, tylko że kurwa w kieliszku ni. Tak się składa, że ja też bardzo lubię Formułę 1.
Wszystkie rzeczy, których nie zobaczysz na innych platformach, no chyba że na Twitchu, bo tam content z zakresu soft ma swoją dedykowaną zakładkę.
Lubimy to odwiedzać, lubimy.
YouTube kobieta niemal w całości poświęciła na publikowanie autorskich utworów, których na tę
Dziwnie strasznie się rusza jak do otworów, które mają promować życie zwierząt. O tak, nie jedz mięsa.
chwilę wydała
Rudy. 5 złotych. Ruda, chcesz być ciężarna?
A chcę!
UPS 5 złotych. Siemka.
Siemka. Co to kurwa był za dźwięk?
Się stało z tymi pieniędzmi? Myślicie, że wam powiem?
Czy raczej używalibyście każdej możliwości?
Ja wszystkie pieniądze wasze widzowie wydałam na dziwki i na automaty. O kurwa, nie to, nie! Nie, anuluj! Nie chciałam zapukać. Nie chciałam pukać, nie chciałam pukać do nikogo, kurwa! Co za rozjebana opcja na tym jeba... A z tymi rycyckami. Macie to na innych kanałach?
Ale powiesz, że jesteś ze mnie dumna? Jestem z ciebie dumna, synu. Kurwa, no pralka mi odlatuje, no. I że <laughs> zaraz wsiadam do pralki i na PGA lecę, chłopaki. A ona po prostu się przygotowuje do odlotu. Astia, musisz to mieć. Wysłałam to wszystkim moim koleżankom i są pod wrażeniem. Mówią, że to afrodyzjak, dlatego że twoja cipka może też pachnieć bananem. A smakują jak banan, a nie wiem, nie jestem w stanie te cipki polizać. I patrzcie, ile tu jest sposobów, żeby kleić kurwa bób. Problem jest taki, że chciałam biały albo kremowy, ale jest tylko czarne. A ja nie mam takiego koloru skóry.
A masz w ogóle coś w tych portkach, czy tak wieje biedą?
Gościu, przecież ja bym cię zabił kutasem. Zajebałbym ci nim.
Jest na blisko.
To jest! Widziałam to! Wchodzisz na streama, to magiczny kij, ciekawy początek, siemano się, Pawcio. Bo Misiek tutaj napisał, że on na cycki mówi dwa wzgórza namiętności. To ja mówię, no tak, no a ja na kutasa mówię magiczna namiętności różdżka. Dobra, kupiłam sobie szampon w kostce i jestem pod wrażeniem, bo zawsze byłam hejterem. Mimo tego, że nie próbowałam, to byłam już hejterem. I sądziłam, że to jest niewygodne i niepraktyczne, że mydło w kostce do włosów i totalnie mi się to nie łączy. Ludzie, którzy mają bidet w domu, to strasznie wam zazdroszczę. Uważam, że bidet jest w chuj OP. Mogę tak, stopy umyć, kurwa, nie wiem, herbatę zaparzyć, dupę podmyć, wszystko mogę zrobić w tym bidecie. Ryja nawet se mogę umyć w tym bidecie, jakbym chciała. Chcę? A, gówno mniam. O, gówno, ale pycha, o, kocham mieć gówno, ale kurwa palce lizać. Mm.
Gegrawit 4, jak się daje moda, to ci dam.
Gegrawit! No i chuj, Gegrawit od dzisiaj jesteś.
Ej, patrzcie! Szami 8 takie gówno tu zrobi.
Menel. Ale sexy menel. Prezentacja. Ale sroka. Ej, w tej sukience nawet jakieś balony mam. Ale jazda. Ja chyba dojrzewam. W końcu w wieku 14 lat cycki zaczęły mi rosnąć.